Stowarzyszenie Absolwentów Uniwersytetów Brytyjskich ogłasza konkurs stypendialny dla pierwszych klas liceum. Najlepsi otrzymają stypendium i będą mogli kontynuować naukę w brytyjskich szkołach średnich. W ramach stypendium szkoły pokrywają koszt nauki, zakwaterowania i wyżywienia stypendystów. Mogą także liczyć na wsparcie szkoły w staraniu się o przyjęcie na uczelnie wyższe.
Chciałbym zaprosić uczniów liceów, pierwszych klas liceów ogólnokształcących z Tarnowa do przystąpienia do jednego z najbardziej prestiżowych i chyba najbogatszych programów stypendialnych, jakie w Polsce funkcjonują. To są stypendia, które przyznajemy zdolnym uczniom pierwszych klas liceów ogólnokształcących na dokończenie edukacji i skończenie matury w jednej z najbardziej prestiżowych szkół w Wielkiej Brytanii, szkół z internatem. Co roku wysyłamy do Wielkiej Brytanii od 10 do nawet 17 osób, które zupełnie za darmo, czyli w ramach opłaty za to stypendium kończą swoją naukę w szkole średniej brytyjskiej, zdają maturę i już wielu z nich się znajduje na najlepszych dzisiaj już, ponieważ ten program trwa wiele lat, znajduje się na najlepszych uniwersytetach świata, w Oksfordzie, w Cambridge, na Harvardzie, w Princeton. Także szansa jest nieprawdopodobna. W dużym skrócie trzeba zaaplikować do tego programu, który organizuje British Alumni Society, czyli Stowarzyszenie Absolwentów Uniwersytetów Brytyjskich, a cała reszta się już wydarzy. W końcowym etapie trzeba będzie przyjechać do Warszawy, porozmawiać z komisją, w której skład wchodzą dyrektorzy tych szkół.
Kandydaci powinni uczyć się w pierwszej klasie liceum ogólnokształcącego, zdobyć co najmniej 80% z egzaminu gimnazjalnego oraz średnią na świadectwie ukończenia gimnazjum minimum 4,80.
Trzeba mieć po prostu dobre wyniki w nauce. Trzeba mieć pewne kryteria finansowe, czyli rodzice nie powinni być zbyt bogaci. Taki to ma sens, żeby umożliwiać tym, którzy mają trochę gorszą sytuację finansową, studiowanie w najlepszych szkołach i na najlepszych uniwersytetach. I właściwie tyle. Nie trzeba mieć żadnych nawet certyfikatów językowych. Trzeba mieć po prostu dobrze działającą, mniej więcej dobrze działającą znajomość języka angielskiego, którą najczęściej sprawdza się po prostu podczas tej rozmowy kwalifikacyjnej. Jeśli ktoś ma jakieś dodatkowe osiągnięcia sportowe, artystyczne, być może nawet już polityczne, czy jakieś publicystyczne, to wszystko jest brane pod uwagę i ta selekcja się odbywa na bardzo indywidualnej zasadzie.
Stowarzyszenie Absolwentów Uczelni Brytyjskich powstało w 1999 roku przy wsparciu British Council oraz Ambasady Brytyjskiej w Polsce. Zgłoszenie swojej kandydatury należy wysłać do 20 lutego.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.